Karol wrócił! Założę się, że nasi widzowie są teraz jak małe foczki. Ale Karol, tak jakby cię w ogóle, wiesz, nie było. Jakbyś nie wyjeżdżał.
A, ale
Zająłem się face'em, stary, prowadziłem wszystko za ciebie. Mówiłem tak, hej stary, podpisany Karol.
wszystko prowadziłeś? <laughs> Dzień dobry, grupa na Facebooku typowo poniedziałkowa PCM.
Co poniedziałkowe, wymiennie środowe spotkania winem.
Z. Ja sobie wyobrażam, ta grupa ma dwóch członków tylko na razie, ale wiem, że dzisiaj już będzie miała zdecydowanie wielu. Ja się zastanawiam, bo mnie ten haczyk chwycił. Co poniedziałkowe, wymiennie środowe, czyli co, że od poniedziałku do środy trwa to spotkanie z winem?
Nie, to jest tak, nie, bo to pewnie jest jakiś Dzisek i Roman. Stałbym sobie, że to jest poniedziałek, a gdyby nie wyszło, no to w środę.
Ja widzę, jak oni mają te lampki i tak.
Ale ja chcę zobaczyć zdziwienie na ich twarzach. Po tym jak mają admina na tych grupach i będą mieli tak, ten dopisał się do twojej grupy, ten dopisał się do twojej grupy.
I tak, wow.
Nie wiedziałem, że ta grupa zaskoczy, ale czułem, że jest dobra.
Ale czułem, ale... Oni mają te lampeczki, te wina i tak. Rysiu. Dobra, co poniedziałkowe, wymiennie środowe spotkanie z winem. Grupa na dziś, ale żeby nie było tłusto, ja się troszkę stęskniłem, bo przyznam, pisałem o tym chyba na Twitterze, że w Zakopanem nie było zbyt wielu pięknych kobiet. Naprawdę przykro mi to Tak, chyba się sezon skończył na Zakopane i wszystkie ładne dziewczyny pojechały gdzie indziej, bo naprawdę było ciężko i nawet Karolina potwierdza to.
Co ty gadasz?
Ja chciałbym, żeby mi ten cały tydzień po prostu tej posuchy, po co oczywiście Karolina, zrekompensowała pani Kasia.
Pani Kasia. Policja miała nam pomagać, Karol. Policja ma służyć ludziom.
Ale policja mi służy.
Goście sobie wpadają, wpada sobie policja i psuje zabawę.
Jaką zabawę?
Psuje zabawę!
Ale gdzie? Zapytacie, gdzie ta zabawa była, że mnie na niej nie było?
Karol, wnikasz w szczegóły, a tu chodzi o psucie zabawy.
<laughs> Policja wpadła do agencji towarzyskiej Exotic Massage, nazwijmy ją. Wspólne posiadówki, granie, układanie pasjansów.
Co poniedziałkowe picie wina.
Tylko że stawki za te posiadówki są troszkę wyższe niż w normalnym domu kultury.
Ale za to dostajesz więcej.
Co dostaję?
Nie mogę powiedzieć, dlatego że ten program kierowany jest do ludzi młodych.
Jak bardzo młodych? Takich
Wpada policja i zgarnęła 15 klientów.
15.
Z 15.
15 niewinnych ludzi.
<laughs> Niewinnych ludzi. W tym bardzo dużo Francuzów. I oni wpadają, a Francuzi: Ło? Comment?
Comment ça va? Elle est tout français orale? Je n'écoute illégal.
Legal!
Légal, c'était que Bresto, on te pourtant, en concevant, on les massage, massage et tout.
Masaż!
Oral massage et tout, légal, légal.
Legal!
Money płati dolary, euro.
My nie skuwamy!
Ci Francuzi klienci tego Exotic Massage zupełnie...
Francuziki.
O, znowu nie zapłaciłeś rachunku. <laughs> Klienci tegoż domu rozmów, domu dysput.
Kulturalnej wymiany zdań.
Tak, tak. Proszę, ja chciałbym, żebyś po francusku powiedziała mocniej, bo to jest ważne słowo, mocniej. Tydzień się kończy. Mocniej, mocniej.
Dla wyjaśnienia dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. W Polsce prostytucja jest legalna, ale sama prostytucja. Gdyby Karol sobie nagle stwierdził, że chce sprzedać swoje ciało za pieniądze, to może.
A dużo bym zarobił?
No ty Musiałbyś spytać widzów, ile byś zarobił. Karol, 24 lata, zadzwoń już teraz. 0700 97 97 97.
Zadzwonię. Czekam na twój telefon. Chciałbym z tobą dyskutować o filozofii całą noc. Czy jesteś kobietą? Czy jesteś mężczyzną? Czy jesteś dziewczyną? Zadzwoń do mnie.
Jeśli chcesz zobaczyć Karola w swoim domu, zadzwoń już teraz, nie wahaj się dłużej. 0700 97 97. Karol nie będzie czekał długo. Masz ostatnie 15 minut. Jeśli zadzwonisz w ciągu następnych 5 minut, dostaniesz zestaw noży marki Drutex.
A, drutek.
Nikt nie zadzwonił w ciągu pierwszych 5 minut. Niestety mamy strasznie dużo tych noży do rozdania jeszcze wciąż. Zbyszek, napraw swoje auto już dziś.
Jest bardzo trudno, żeby się domyślić, jak miał na imię, prawda, założyciel tej firmy.
No, Stefan.
Jak podaje raport oczywiście naszego niebagatelnego, nieomylnego źródła WP.pl, jednego z podportali WP.pl.
WP!
WP, pieniądze, WP.
Zajrzyj dziś!
<laughs> Studenci na pierwszym roku bardzo często potrzebują korepetycji i nawet już same uniwersytety <laughs> podsuwają im gdzie? Pod nos!
A oni nie chcą chodzić. Okazuje się, że studenci idąc na pierwszy rok studiów są nieprzygotowani do studiów. Problem jest w tym, że idąc na studia jesteś przygotowany tylko z tego, co ci w liceum wpoili, a oni w liceum mogą ci wpajać co chcą. To, co zdajesz w liceum, upoważnia cię do pójścia na studia. A nie powinno tak być, bo twierdzą, że powinny być egzaminy wstępne. Ja nie miałem wstępnych i się cieszę.
Ja jestem pierwszym rocznikiem nowej matury. Zdawałem maturę z języka polskiego, języka angielskiego, WOS-u i historii sztuki.
I zobaczcie teraz, jak Karol skończył. Jeśli nie chcecie skończyć tak jak Karol, dzwońcie już teraz na 0700 97 9797.
<laughs> Dobrze skończyłem.
Robisz podcasty.
A co ja skończyłem? Ja jeszcze niczego nie skończyłem, jestem w trakcie.
Nie.
Tak nawiązując jeszcze do poprzedniego populizmu? Ja tu nie kończyć jeszcze, to dajcie mi minutkę, ja tu już wychodzę, ale to jeszcze nie kończyć. Ja chciałbym się dowiedzieć, czy wy pierwszoklasiści studyjni, którzy już za dwa tygodnie już pójdziecie, żacy, dostaniecie piękny zielony indeks, który już po roku będzie wyglądał jak wyświechtana kupa gówna.
Pierwszaki. Ryby. Świeżacy.
Nie tylko przez te pały, które będą go zdobiły, ale też przez to, jak go będziecie, prawda, szanować. Polecam zakup okładeczki na indeks.
<laughs> Tak.
Bardzo, bardzo ładnie.
Najlepszy tip dla tych, którzy idą na studia i mają indeksy na studiach.
Uczcie się.
Kupcie sobie bardzo, ale to bardzo indywidualną okładkę na indeks, bo później jak będziecie mieli szafkę indeksów, 500 milionów takich samych indeksów i będziecie musieli szukać, to jeśli będziecie mieli swoją okładkę na indeks, znajdziecie ją od razu.
Tak. Oh my lovin'.
A ma. True.
Licea są teraz do dupy. Studia podobno też są do dupy.
Nie mów tak. Stary, mamy biologię?
Prącik w czaszy tulipanu dochodzi do zygoty. Bączek siada na płatku i wtedy jest zygota. <laughs> Czy wy, pierwszoroczniacy studyjni, również macie problem z tym i boicie się tego, że pierwszy rok na waszej nowej, wymarzonej uczelni, na której poznacie wiele fantastycznych kobiet i pięknych mężczyzn, zaskoczy was trudnym poziomem i że pierwsza sesja może być waszą ostatnią, chyba że macie rozliczenie roczne?
Nie martwcie się tym.
Alkohol źle wpływa na Potencję męską.
Libido.
Więc potrzebujecie placebo w postaci <laughs> bodźców zewnętrznych, najlepiej, które są wysyłane ze strony samicy rodzaju Homo sapiens.
I ci Francuzi powinni coś o tym wiedzieć.
Ja myślę, że oni wiedzieli.
Że libido wzrasta pod wpływem placebo?
Feromon, ja sobie zawsze szczykuję kromkę z masłem, zawsze feromon, feromon sobie na tą kromkę z masłem. Jak ją jem, to ja bym ją nie tylko jadł. Uuu, ja bym ją nie tylko jadł. Wasze życie nabierze kolorów, kupcie sobie feromony.
Dzwońcie już teraz, mam jeszcze dużo noży.
Nie, pytanie dla was. O ile lat Włodek jest starszy ode mnie?
1, 2 czy 3? Powiem, że nie więcej niż 3.
No? Dobrze, nie więcej niż 3. Dobrze, niech będzie.
Ten, kto zgadnie, dostaje ten jebany zestaw noży, który nam już wisi tutaj od wczoraj.
I my, i wy, i fajna bluza, i fajna koszulka Włodka są już.
Hipster.
Kobiety mają problem z mężczyznami. Ten ich Kazio, Rysio, to nie są faceci. Kobiety potrzebują twardych dowodów na to, jaka jest męskość. Kobiety potrzebują twardej ręki w każdej sytuacji.
Gdzie ta ręka ma być, proszę pana?
Proszę pana, kobiety przychodzą do mnie i takie wiotkie są, takie są mięciutkie, jak taki rozgotowany makaron albo kluski. Przychodzą, a wychodzą ode mnie jak szprychy. Proszę pana, jak szprychy. <laughs>